Z kodem Tylko Basket kupisz 10% taniej na basketmania.pl Ej, siemano z tej strony Tylko Basket i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, w którym będziemy przeglądać wasze posty z umiejętnościami na naszej grupie facebookowej, która nazywa się Basket Squad. Jeśli jeszcze na niej nie jesteście, no to link macie tam na dole w opisie. Zachęcam Was, żebyście tam wbijali oraz wysyłali swoje filmiki ze swoimi umiejętnościami. Standardowo się ten film Wam się spodoba, no to możecie trafić. Piłeczką w łapkę w górę, no i zostawić subskrypcję tam na dole jeśli tego się nie robicie, a tymczasem przejdźmy do oglądania. Yy, no dobra, jesteśmy już na naszej grupie, jak widzicie tutaj kilka osób dzisiaj, nawet w jeden dzień dużo było tych postów z my skillsami, ale my sobie polecimy tutaj, yy, wpiszemy hashtag MySkills Wyszukamy. No, jak widzicie, tutaj teraz mamy wszystkie posty z My które oczywiście będę w tym odcinku przeglądał. Dobra, więc pierwszymi umiejętnościami są umiejętności Szymona. Zobaczymy, co nam tutaj pokaże. Z tego co widzimy, napisał tutaj. Robię to krótko, więc proszę o wyrozumiałość. Hashtag, hashtag My Skills. Dobra, zobaczmy, co tutaj Szymon zaprezentuje. Uuuu, no, to było całkiem. Ładnie! Ładnie poleciał, 360 i potem pod nogą Ciekawe ile było prób <laughs> Możecie napisać w komentarzach, jeśli akurat to jesteście Wy i ja oceniam Wasze e, wasze e, my skillsy No jeśli miałbym oceniać tak w skali od 1 do 10 no to taka myślę, że solidna siódemeczka by była Bo naprawdę bardzo fajnie to wygląda A tutaj widzimy jakiś kolejny ziomeczek, tylko basket, e, nie wiem co tutaj jest Tutaj. Aha, tutaj bardzo ładna trójeczka z pozycji Stefana Karego. A dalej. A tutaj widzimy, że dribling jakiś leciał. O, jakieś kolanko, kolejne kolanko. O, tutaj jakiś... To jest języka w ogóle. Jakiś dribling po podłodze. No! Jakbym miał oceniać, to, to bardzo fajnie, ale tutaj jeszcze prawie zapomniałem, popatrzcie się. Tutaj zawodnik zrobił sito. No powiem wam, że bardzo fajne. Jakby miał ocenę, to tak 10 na 10 myślę. Dobra, lecimy dalej. Następne MySkills'y wysłał Kacper. Zobaczymy co on tutaj wykminił. Puszczamy filmik. Jakiś osobisty. Teraz osobisty chyba, bo było wcześniej niż Osobisty. Aha, on pewnie robi ten... Teraz trójka. On pewnie robi ten challenge, co ja kiedyś robiłem: co rzuciłem najpierw z layupu, potem z osobistego strójki. Ale z tego co widziałem, no to nie rzucił z połowy, więc. Kacper, masz miejsce na poprawę. No ja jednak rzuciłem z połowy, więc. Oczekuję od Was tego samego. <laughs> Dobra, lecimy dalej, już do trzecich My Skillsów. Tutaj Jakub wysłał. też coś <laughs> napisał w opisie. Uuu, ale to muzyka, to musimy wyciszyć. Zobaczymy, co Jakub tutaj dla nas przygotował. Mamy dwa filmiki, więc. no, patrzymy. I tutaj uu, ładny wsadzik z dwóch rąk coś jeszcze w tym filmiku? Nie Tylko no bardzo, bardzo, bardzo porządny wsad Ja jeszcze nie wsadzam, więc muszę tutaj ocenić No tak 9 na 10 przynajmniej A drugi filmik to też wsad O, ten już taki fajniejszy, bo jedną ręką Widzimy, że ma dobrego gripa chłopak Więc Jakub, brawo, brawo Dobra, lecimy dalej. E, tutaj Mateusz e, do zdjęcia, a tu nie filmik, tylko zdjęcie, to ciekawe. I napisał ma Świry, chciałem się pochwalić. Ostatnio zauważyłem, że łapie obręcz na wymiarowym e, koszu, z tym, że mam e, 173 cm wzrostu i że będzie Dunkerem. No to Mateusz naprawdę gratki dla ciebie. Widzimy tutaj, jak tutaj ładnie Mateusz. E, no ma już obręcz na palcach, więc kto wie, kto wie, kilka miesięcy i może zaczną e, wlatywać paki. Tutaj widzimy też jakaś konwersacja proszę ale to już nieważne. My lecimy dalej. No i kolejne skillsy pokazał nam Kuba w opisie napisał tylko jak oceniacie, więc za chwilę ocenimy. No i puszczamy tutaj full screening i zobaczymy jak to wygląda. A to tutaj klasyczny layup pod nogami. Zobaczmy też raz. No skoro prosił nas o ocenę, no to powiem, że no, myślę, że takie 7 na 10 mogłoby być, bo fajnie się złożył do tego tej Oha, Aha, tu już jest pożycie. Całkiem porządny leja pod nogami. Z swojego doświadczenia wiem, bo próbowałem to kiedyś robić, trzeba być naprawdę giętkim, żeby coś takiego skleić i nie jest to proste. Dlatego myślę, że 7 na 10 jest spokojnie feroceną. Dobra, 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 lecimy dalej. Yy, a tutaj Igor który już jest na hali, co ciekawe. Zobaczymy, co on tutaj zaprezentuje. O, i tutaj się dźwięk odpalił. O, już widzimy, że jakiś shooter. Jest jedna trójeczka Przyspieszone tempo. Mogę to ściszyć? Jakąś, jakąś lepszą? Nie, 360. Więc na razie Igor tutaj rzucił jedną trójeczkę Zobaczymy, co dalej będzie robił. Kolejna trujeczka. Znowu przyspieszone tempo. Chicago Bulls. Michael Jordan tutaj, shooter. I co tutaj się będzie działo? Trzecia trujeczka. Aha, czyli to będzie po prostu filmik, chyba jak. Igor rzuca, zobaczmy, trzy trujeczki, Jest i czwarta Zobaczymy kiedy się zatrzyma, przewinę trochę Halo Czwarta, piąta No i pięknie, no i jest radość Dobrze, na radość po takich rzutach jest najlepsza Ale patrzy się one ci dalej szósteczka, haha, jaka mina to jest złoto, na końcu ta mina to jest złoto tamina to jest złoto, poproszę to jeszcze raz haha ucieszony Igor bardzo ładnie, bardzo ładnie, sześć trójeczek więc ja daję wyzwanie, żebyś w następnym filmiku pokazał jak rzucasz 10 trójek z rzędu myślę, że warto postawić troszeczkę wyżej poprzeczkę, więc e, powodzenia dobra, a dalej jest już Kasper, który napisał, e, no jednym wpada a drugim nie, hashtag skills sorry za jakoś, ale Fyby taką robi facebook i co on ogarnie tutaj? Rzut z połowy, widzimy. Uuu, ładny tutaj laser shot. To jedną ręką w ogóle, to jedną ręką, więc. Jeszcze szacunek, jeszcze szacunek. Ładnie. No to, Kasper, jakbyś chciał się jeszcze popisać, no to. No co? Rzut z trójki, z drugiego końca boiska. Powodzenia. No dobra, ale lecimy tutaj dalej No i mamy tutaj Krzysztofa Który też nam jakieś skillsy. I Krzysztof tutaj, który jest założycielem Napisał, że skoro pierwszy skills już poleciał No to on też się pochwali Czyli wiemy, że to jest filmik raczej z Początków naszej grupy Basket Squad Na którą swoją drogą możecie wbijać Tam link w opisie macie Ale zobaczmy co tutaj Krzysztof pokaże Orliczek jest Metalowe siatki Uuu o kurcze no to tu mamy poważnego zawodnika Który pokazuje nam 360 Z dwóch nóg Ładnie ładnie Ciekaw jestem no to jest chyba wymiarowy kosz tak mi się wydaje Ta musi być wymiarowy Ale ładnie w ogóle fajna ta obręcz jest kurcze Nie wiedziałem że tak, takie kosze mają takie obręcze w ogóle Że tak fajnie się uginają No ładnie ładnie Mogę powiedzieć, że taka no 10 x 10 ocenka byłaby tutaj wskazana. Ale lecimy już dalej, tutaj Rafał, też założyciel. Jeden z pierwszych filmików na grupie. Zobaczymy co on tutaj pokaże. Oho! Widzę, że tutaj mamy dunkera, poczekajcie musimy to jeszcze raz zobaczyć, bo... Ładnie tutaj chłopak leci. Tutaj na początku bardzo wysoki dunk. Tutaj Windmill. Tu jest jeszcze fajniejszy windmill, Home, man, tu Reverse O kurcze No powiem wam, że no to już jest wyższa szkoła Mógłbym tak pakować Widzimy, że tutaj dużo reakcji w filmik, więc Brawo, brawo Rafał e, Czekamy na więcej No a dalej lecimy i mamy tutaj Agnieszkę E, która napisała e, MySkills z dzisiejszego dnia? Wiem, że nie jest idealnie, cały czas się uczę, ale chyba ważne, aby mieć frajdę z tego, co się robi. Oczywiście, Agnieszka, e, frajda jest najważniejsza, i zobaczmy, co e, Agnieszka nam tutaj pokaże. Co to jest? Połowa? Chyba połowa. A, wpadło, wpadło. O, tutaj jest jakiś Felix z motażem dłuższy, to zobaczymy. No chyba nie była połowa. Coś bliżej. To chyba jakieś trójki Tutaj widzimy, że no look No look layup zawsze na propsie Szczególnie jak się gra forsa Tutaj jakaś kombi jakaś, Jakieś przekombinowane coś Tu chyba Agnieszka powinnaś bardziej Zrobić to w locie pod nogą A nie w biegu. Ale, ale bardzo pozytywnie Szanuję za, za próby No i czekamy oczywiście na więcej od ciebie może e, coś nowego chcesz nam pokazać? A tymczasem lećmy dalej i zobaczmy, co tutaj. E... Kacper nam pokaże. A, a, a jeszcze filmik nie startuj, bo Kacper coś się napisał. Hashtag my skills, chociaż nie wiem, czy to można nazwać skillem czy fartem, bo na początku trafiłem pierwszego, dlatego że koledzy leżeli, ale nie nagrałem tego, a potem postanowiłem nagrać i drugą z rzędu XD. No to zobaczymy, jak wygląda ta druga z rzędu. Bo widzimy kolegów, którzy leżą. No to fajni koledzy, ktoś na kosza, ale w ogóle popatrzcie się na to boisko. Ja pamiętam ten post, bo właśnie skomentowałem tutaj, że to boisko jest, no prześliczne. Sam bym chciał mieć tak takie boisko, w którym kurde 100% powierzchni jest w cieniu, ale już pomijając ten fakt. Zobaczmy ten filmik. <śpiewanie zimno> ale jaki wrzask. <śpiewanie zimno> Jak się wydarł. Widzimy tutaj chłop Kasper jest w jerseyu i Irvinga. No fajnie, fajnie, bardzo pozytywny film. Widać, że tutaj dużą radość, ale bardzo fajnie pokazuje to, że Kasper nie kłami i że faktycznie rzucił drugą, bo zobaczcie, że siatka na tym koszu jest zawinięta czyli ktoś wcześniej musiał rzucić. No i podejrzewam, że właśnie to był ten pierwszy rzut Kaspra. No a drugim był właśnie ten. Aż koledzy wstali, aż się obudzili Bardzo, bardzo fajne Kasper Czekamy oczywiście na więcej No i lecimy dalej, a kolejny filmik przysłał Dominik, który jest chyba Troszeczkę mocnym widzem, ale Zobaczymy co on zaprezentuje, bo widzimy tutaj Też bardzo fajne boisko, aczkolwiek już z siatką No i widzimy tutaj Jaki podniósł jeszcze ręce hold my beer, ale zobaczmy to jeszcze raz, widzimy tutaj chyba Leja z zatabicy kosza. Fajnie, że masz taki kosz bez tego drąga tutaj, tylko że jest na tych dwóch drągach. Normalnie możesz sobie przebiec, ale widzimy tutaj postawę Dominika, taką totalnie niezruszoną, jakby to dla niego była codzienność. Fajnie, fanie Dominik, e, dzięki, że przysłałeś swoje hashtag MySkills na grupę, e, no i co, czekam oczywiście e, na więcej od Ciebie. Może dam Ci teraz wyzwanie, abyś powtórzył to oraz po tym od razu rzucił trójkę. Co Ty na to? Wszystko oczywiście bez cięcia. No i kolejny filmik przysłał Krystian, e, z tego co widzę na tej pierwszej stopklatce, no to... Tu jest dopiero przekozackie boisko, trochę jak w Stanach, jakieś tutaj górki z ziemi. Ciekawa bardzo nawierzchnia, ja z takiej nawierzchni w sumie nie widziałem, nigdy chyba na Arliku. No i zobaczymy co tutaj Krystian nam zaprezentuje, puszczamy filmik. Bez dźwięku jest, ale no, jest pasik, widzę, że kolega ma jersey Oklahoma. Uuu, ale tu zrobił, ale katapulta poszła. Widzę, że rzut spod klejnotów był robiony, zobaczmy to jeszcze raz. Tutaj kolega chyba też w koszulce Oklahoma. Ale ładny zamach zrobił Ej, te rzuty są najlepsze Najlepsze jest to, że one zawsze wpadają, więc <laughs> Ciekawe ile razy było powtarzane Dobra, lećmy dalej e, Oczywiście Krystian, bardzo fajny rzut Czekamy na więcej od ciebie Może tym razem spróbujesz rzucić tak samo Tylko, że tyłem, nie patrząc co ty na to? Daj znać w komentarzach albo po prostu wrzuć film na grupę. Hashtag MySkills w sumie nie umiem więcej, ale to tylko e, mam nagrane jak na razie. Ja w czerwonej. Ok, czyli wiemy, że Igor jest w czerwonej. Już wiem, że jest tu muzyka, więc musimy wyciszyć. Zobaczymy, co Igor tutaj. Już widzę, że jakiś y, porządny dunker, ale dobra, zobaczmy. Chyba jakiś inny filmik. Tutaj widzę, że z asystą kolegów i ładny Windmill w powietrzu, Windmill Layup. Zobaczmy jeszcze raz. Ale tak trochę mało dynamiki w tym filmiku, co? Tylko ty trochę nadałeś dynamiki tym reversem layupem, ale filmik bardzo fajny. W sumie takie filmiki z kolegami też są spoko, no bo można naprawdę długie tasiemce takich akcji robić, więc co Igor? Standardowo czekam od ciebie na więcej, może coś innego z kolegami pokażesz, może trzy trójki z rzędu rzucicie, co? To by było wyzwanie dla was. Zastanówcie się. Dobra, lecimy do kolejnego klipu, który podesłał Łukasz. No i tu zobaczymy co się będzie działo. Puszczam filmik, na szczęście nie ma muzyki. Jest cisza. Ojejku, ale. Ojejku, posłuchajcie ten dźwięk. O, jaki swish. Ładnie, ładnie, bez patrzenia. Tutaj, o to było bardzo fajne. Z fajnym kozem tutaj za pierwszym razem fajnie to wpadło. No i trzeci filming. O, a to takie streetballowe trochę. Ale mega, mega fajne. 360 z takim zagarnięciem. wow, no mega fajny Łukasz. Czekam na więcej od Ciebie, bo widzę, że tutaj ogarniasz temat. Bardzo fajnie takie streepalowe zagrania na jednym kroku, więc standardowo mogę powiedzieć, że czekamy oczywiście na więcej, żeby zobaczyć Cię w następnym odcinku. No i kolejny Majski podesłał Kacper. Tu widzimy, że Kacper jest już na jakiejś hali, więc to może być ciekawy filmik, szybko full screen. I zobaczmy, co tutaj Kacper nam pokazuje. Aha, chyba zwykła trójka będzie. A nie, jednak coś się. Coś się jednak dzieje. Uuu, no to było mocne, no to było mocne. Zobaczmy to jeszcze raz. To było mocne. Kasper tutaj rzuca trójkę. Pada oczywiście czyściutko. Wyrzepiłe. I my, to nawet. Zobaczcie, to nawet nie było z połowy. On to rzucił z białej linii, więc. Wow, no Kasper. I jeszcze jak rozłożył ręce że Hold my beer man Dobra no to było spoko Widzimy, że tutaj Łukasz napisał o jak pięknie Zgadzam się z tobą Łukasz, bardzo bardzo ładnie Dobra lecimy do następnych my MySkillsów, które zostały wrzucone 58 minut temu, więc całkiem niedawno Zobaczymy co tutaj miłość wstawił, widzimy, że też młodszy Młodszy zawodnik, ale Jakiś dribbling A tutaj klasyczny triczek Czyli dookoła osi oraz pod nogą Bardzo, bardzo fajna miłość Teraz zrób coś takiego samego, tylko że na lewą rękę No i lecimy do kolejnego filmiku, który podesłał Szymon, czyli mój imiennik Zobaczymy co tutaj Szymon nas zaprezentuje Widzimy że tutaj czarno-biały filmik Uuuu, ładnie Widzimy tutaj ponownie ten manewr pod nogami w skoku widzimy, że tutaj trzeba być bardzo giętkim żeby to skleić ale ładnie, bo to jest rzut z dalsza to jest rzut y, jaka radość rozłożone ręce, widzimy, że tutaj jednak rzucił no, jeśli nie z osobistej więc bardzo, bardzo fajnie, no i kolejny hashtag myskills podesłał Igor o, i tu już widzę, co się będzie działo widzimy, że tutaj Igor, chyba będzie próba rzutu z połowy nie patrząc no i dokładnie haha, <laughs> <laughs> nagrałeś to? Dobrze widzę, że koledzy tutaj y, Pomagali. nagrałeś Haha, <noise> <noise> nagrał, nagrał. Ładnie, ładnie, Igor. Ja też kiedyś tak rzuciłem, ale. Gratulacje. Sam wiem, z czym to się wiąże. Ile to trzeba oddać prób, żeby coś takiego wpadło. Ale bardzo, bardzo fajnie. Dobra, i kolejne też nadesłał, Igor. Ten sam Igor, mało tego. Zobaczmy, co tutaj Igor jeszcze raz pokaże. Hahaha, <laughs> jak się ucieszył! Ale ładnie, hey. <laughs> no i to są ładne filmiki. Ale ładny wsad, ładny wsad. Widzimy, że koszysz tutaj jest zaprawiony w boju, e, a nie przetestowany w boju, to było w sensie e, ładnie, ładnie. Hey. <laughs> <laughs> bardzo fajna, bardzo ładnie, Igor. Bardzo fajne filmiki. No i dobra, lecimy dalej. Tutaj e, miłość, jakiś filmik pokazuje. Hashtag i dwa pomyczki. Zobaczymy, co mi już tutaj pokazuje. A, to tyle? Aha. No to tak... Yy, średnio trochę... Średnio trochę z kisami, no bo to zwykła... Nawet nie wiem, czy to była trójka, czy to jakiś... zwykły półdystans, dystans, więc no nie wiem czy to się zalicza do my skills, ale lecimy dalej no i tutaj widzimy, aha pominąłem jeden filmik, tutaj widzimy Casfra, który, o kurde 86 reakcji był, więc to chyba coś dobrego o to jest muzyka, więc musimy to niestety wyłączyć, zobaczmy co tutaj nam Casfra pokaże widzimy, że fajny dribbling, ale jaki hoodie melo, o kurde tu jakiś streetballowiec, wow ładnie ale kurde zobaczcie, że prawie wszyscy robią ten sam trick Albo z podnogą, albo za tablicy. Tutaj widzimy, że Kasper połączył te dwie rzeczy i rzucił z nogą z tyłu z tablicy, ale bardzo, bardzo fajne. Kasper, czekamy na coś dłuższego. No i kolejny filmik podesłał Wojtek. O matko, jaka muzyka głośna, wyłącz to. Halo, nie, dajcie, nie dawajcie takiej muzyki właśnie do tych filmików, bo potem ludzie ogół, mogą ogłuchnąć. Ale zobaczmy, tutaj Wojtek podesłał, ja Wojtek każe, bo on chyba dużo filmików wrzucał. O oh man, no to było porządne. Jeszcze koszulkę ściąga. Ale to było, o, jeszcze mamy fajne w slowmo. mo Najsik. Po was 360? No, szczerze mówiąc, ja tego jeszcze nie próbowałem. Ale w sumie dobre wyzwanie byś mi dał, Wojtek. Hmm, może kiedyś zrobię takie odpikszota. Ale szanuję, szanuję. Bardzo fajne. I z tego co ujrzałem, kątem oka, tak to Wojtek tutaj podesłał jeszcze jedno. Zobaczymy, co tu... A, to chyba pamiętam. 104 reakcje. A, wyłącz tą muzykę. Tak, to jest legendarny rzut tej grupy. Zobaczcie na to. To jest to, co tu Wojtek odwalił. O, oh, cię, No to jest przecież niesamowite, że... O oh my God. muszę to zrobić jeszcze raz, bo to jest... Aaa oh, jakie to jest clean, kurde ale siatka z zepsu Ale haha, widać że, widać, że Wojtek to próbował naprawdę dużo razy robić, bo piłka poleciała już gdzieś tam w niepamięć Po tym rzucie, ale no Naprawdę Wojtek, szacunek za ten rzut, no bo ja nie wiem czy bym to rzucił Na pewno bym długo, długo, długo tryhardował, żeby to zrobić No ale dobra, zobaczmy ostatni filmik, który podesłał Kacper Z MySkills, o tutaj widzimy bardzo, bardzo, bardzo fajne Kairi Podobają mi się, chyba jakieś w ogóle popisane no jest dźwięk, więc zobaczmy sobie co tutaj Kasper nam pokaże Widzimy że tutaj jakiś uh, jakieś... ...Kairi mentality uuu! Jakieś piwoty i 360 Aha A tu jeszcze dalej ciśnie Zobaczymy co Kasper pokaże Kolejny dribbling właśnie miałem, właśnie miałem mówić, że ten... ...żeby ten reverse layup był od tablicy, bo... ...fajnie by to wyglądało, ale wow Brawo Kasper, no to było naprawdę sztos Widać, że tutaj y, jest taki dłuższy ciąg wynikowo skutkowy, jeśli tak mogę powiedzieć ale fajnie, fajnie no to jest wiadomo, że to jest wiecie, no jak jednak rzucacie rzut z połowy no to, no to możecie sobie uciąć ten filmik i, i, i te 10 sekund dać na przykład 15 minut, ale widzimy, że tutaj jednak no ten filmik znacznie trudniejszy był do nagrania, bo no Kasper ładnie tutaj pokazał ile to 20 sekund filmiku, które no, na nim cały czas coś robi, więc naprawdę szacunek Kasper a tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu, pamiętajcie żeby wrzucać swoje umiejętności pod My MySkills na grupę Basket Squad, która jest w opisie, jeśli jeszcze na niej nie jesteście. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie, w którym właśnie będę reagował razem z Wami do Waszych filmów. Więc wbijacie na grupę, możecie wpisywać też w opisach, na przykład, ile zajęło Wam zrobienie danego filmiku ze Skrissami. No i co? Widzimy się już jutro. siemano!